Cześć, z tej strony Janek z airgun kropka p l. A dzisiaj dobrze i tanio. Takie rzeczy tylko w airgun kropka p l. Dobrze, tanio i mocno. X B G, bardzo znany pistolet dostępny na rynku od lat, może być jednym z najlepszych wyborów dla początkujących. Jest to idealna opcja na pierwszy pistolet. Niewątpliwie jest to wiatrówka klasy ekonomicznej, jednak jak na swoją niewygórowaną cenę daje całkiem, e, przyjazne parametry oraz jest, e, wyjątkowo celna w swojej klasie cenowej. Również personalnie wydaje mi się, że jest to najlepszy wybór. Jest to mój ulubiony pistolet Umarexa z klasy ekonomicznej. Zobaczmy ją z bliska. Jak widać, konstrukcja jest w pełni wykonana z materiałów syntetycznych, zewnętrzna, natomiast lufa jest metalowa, podobnie jak magazynek i elementy mechaniki. Pistolet swoją stylistyką mocno nawiązuje do konstrukcji Springfield D X, natomiast nasza wersja wiatrówkowa, e, z racji, tak, Springfield X D, nomen omen. E, natomiast nasza wersja wiatrówkowa pneumatyczna jest znacząco lżejsza. Waży tylko czterysta gram, co jest też dobrym wyborem dla młodych adeptów. Natomiast przy tych, e, gabarytach i wadze ma znaczącej pojemności magazynek, aż dziewiętnaście śrutów stalowych typu B B oraz bardzo wysoką prędkość wylotową w tej klasie, bo aż sto dwadzieścia pięć metrów na sekundę. Wynik bardzo często niedostępny dla pistoletów w o wiele wyższych przedziałach cenowych. Odwzorowanie jest też dosyć realistyczne. Widać wszystkie elementy takie jak, e, manipulator blokady, e, spustu, okno wyrzutowe oraz profilowany chwyt, który osłania nam port instalacji kapsuły C O dwa. A zaraz zobaczymy, jak przygotować sprzęt do działania, zainstalować kapsułę oraz załadować pełny magazynek i zobaczymy go w akcji. Ok, przygotujmy naszą wiatrówkę do działania. W celu załadowania jej, e, zrzucamy magazynek przez wciśnięcie blokady. Następnie zsuwamy podajnik do samego dołu. Następnie po wysunięciu, e, w podstawie magazynka zapinamy. Ok, starając się trafić. Wtedy magazynek blokuje nam się, co pozwoli na załadowanie śrutu metodą grawitacyjną, czyli po prostu wsypujemy przez ten oto otwór śruty do magazynka.
Co jest dosyć łatwe, o ile się nie celuje przez kamerę. W magazynku mieści się ich aż dziewiętnaście, czyli jak na tego typu wiatrówkę to jest całkiem niezły wynik. Po pełnym załadowaniu zwolniamy blokadę przez ściągnięcie w dół i magazynek jest gotowy. Następnie bierzemy pistolet, otwieramy tylną okładzinę, odkręcamy, jeżeli jest taka potrzeba, śrubę dociskową w tym oto miejscu. Bierzemy kapsułę, standardową dwunastogramową kapsułę C O dwa, umieszczamy szyjką do góry w komorze, a następnie dokręcamy kaburę, dokręcamy, <laughs> dokręcamy śrubę dociskową do momentu, kiedy dotknie naszej kapsuły i w tym momencie jeszcze trzeba wykonać około półtorej, dwa obroty do momentu przebicia. Często słychać drobne syknięcie i wtedy nasz pistolet jest gotowy. Po wsadzeniu magazynka oraz odbezpieczeniu można oddać strzał. Ok, to zaczynamy pomiary na chronografie. sto trzydzieści jeden metrów na sekundę, sto sześćdziesiąt osiem, sto trzydzieści cztery, sto pięćdziesiąt trzy, sto siedem i sto pięćdziesiąt sześć. Jak na tak ekonomiczny pistolet wyniki znacząco są lepsze niż to, co deklaruje producent i przedział cenowy. Naprawdę godny polecenia. Zobaczmy jego skupienie na tarczy. I koniec magazynka. Zobaczmy skupienie na tarczy. To ekonomiczny plastikowy pistolet, a tarcza, do której strzelaliśmy, to tarcza typu mini, małogabarytowa. Zobaczcie, jak małe jest skupienie.
Tylko dwa strzały wyszły poza pole dziesiątki. A nie będę ukrywał, nie jestem najlepszym strzelcem pistoletowym. Mieliście okazję zobaczyć możliwości i działanie tego oto sprzętu. Wydaje mi się, że będzie bardzo dobrym wyborem na początek. Jak sami widzieliście, mimo swojej niewygórowanej ceny, daje nam bardzo dobre skupienie i całkiem fajną energię. Energię dużo wyższą niż deklarowana przez producenta, ale oczywiście w granicach naszego ustawowego limitu. Taką oto wiatrówkę można posiadać bez zezwolenia. Oczywiście warunkiem jest to, że musisz być pełnoletnim, ale poza tym nie musisz spełniać żadnych innych kryteriów. A sprzęt jest godny polecenia. Możecie go kupić na naszej stronie airgun kropka p l, na którą serdecznie zapraszam, oraz zapraszam również do subskrypcji, aby nie ominęły Was kolejne materiały. Ja nie wiem, co ja mam mówić. X D. Eee, eee, eee.